Tak sobie pomyślałem, że zostało mi trochę gliny. Mam też jakąś garstkę keramzytu, kruszywa izolacyjnego i taką beczkę. I sobie wymyśliłem, że zrobię sobie tandyra. Patrząc na te ceny tych tandyrów w internetach, to one i pięć tysięcy kosztują. I pewnie i drożej można kupić. Ale jak ktoś ma troszkę pomyślunku, to z takiej beczułeczki można zrobić najlepszy piec na świecie. Piec stanie na utwardzonym podłożu. Piec stanie na utwardzonym podłożu. A tutaj będzie okienko do wybierania popiołu i do dostarczania powietrza i wytnę tutaj teraz dziureczkę. Dziureczka zrobiona. Tu jest zacięte pod kątem i to chciałem sobie zagiąć do wewnątrz, żebym tutaj się nie kaleczył. Tylko jest to dość gruba blaszka. Nie wiem, nie wiem, czy tak łatwo mi się uda. Udało się zrobić dziurkę piękną na cegiełkę. A może, a może tutaj zrobię jakieś drzwiczki zamiast cegiełki, ale to może się później tym zajmę. To jest taka cenna informacja, żeby to okienko, gdzie będzie wpadało powietrze niezbędne do spalania w tandyrze, żeby sobie tak ustawić, żeby było od strony nawietrznej. Tam, gdzie dmucha nam wiaterek, będzie nam się lepiej paliło. Tu już sobie obsadziłem. Tutaj jest trochę nierówna ta, nierówna jest ta podłoga. Ona jest taka wklęśnięta, no taka struktura tej beczki. Wysypię sobie ją na równo kruszywem izolacyjnym i poukładam luźno, bez klejenia cegły szamotowe. A tutaj mam taką poziomiczkę. To taka ciekawostka, po czym poznać dobrego fachowca, że dobry fachowiec ma zawsze po pracy wyczyszczoną poziomicę i po tym właśnie można go poznać, że jak ma super czystą poziomicę, to jest dobrym fachowcem, a jak ma taką brudną, no to tak jest średnio. Ale proszę się tym nie przejmować. Na kruszywie układamy sobie cegły szamotowe. Ja mam taką cegiełkę szamotową staromodną z rozbiórki jakiegoś pieca przemysłowego Hoffmana, takiego do wypału cegły czerwonej. Ta cegiełka no, jest troszkę większa niż obecnie produkowana. No i jest taka bardzo solidna, ciężka, naładowana tymi wszystkimi bajerami, które są odpowiedzialne za mechanikę szamotu, za yy, trwałość, ogniotrwałość. O, i tak zaraz tu sobie podocinam, po bokach połupię, powsadzam i biorę się za murowanie boczków.
Podłoga ułożona. Zaraz to wszystko zaleję gliną. Ta glina sobie tam wpłynie we wszystkie zakamarki i ustabilizuje tą podłogę. Zresztą tu jakaś precyzja nie jest wymagana. To jest bardzo solidna podłoga i zabieram się za murowanie ścian. A do takiej zwykłej zduńskiej zaprawy, e, ze zwykłej gliny, jakaś osa mi tu wpadła jeszcze, do zwykłej gliny piasek glina w stosunku jeden do trzech dodam pół kubełka takiej zaprawy na bazie cementu. E, to jest taka ogniotrwała, ogniotrwała zduńska zaprawa, aby troszkę wzmocnić tą, aby troszkę wzmocnić tą zaprawę, żeby to się po prostu, to jest tutaj na zewnątrz stoi, tu wilgoć, nie wilgoć, to troszeczkę cementu nie, nie zaszkodzi. To pierwsza warstwa już zrobiona. To są różne kliny, jak mówiłem, z rozbiórki i pionowe, i poziome, więc one są różne, ale mi nie przeszkadza. Najważniejsze, żeby tu przymiar mój czterdzieści centymetrów średnicy wchodził pięknie, bez żadnych oporów, bo taki tu będzie też cały asortyment do wsadzania piętrowy, na którym będziemy tutaj układać różne smakołyki po rozgrzaniu tego pieca, więc to jest bardzo ważna informacja, że przy takim układzie cegieł wewnątrz jest czterdzieści centymetrów średnicy. Zbrakło mi trochę siuwaksu, ale mam taki słaby piasek, trochę brudny, ale przesieję go przez sitko i zaraz zrobimy nową zaprawę. A taki przesiany po prostu pierwsza klasa. Druga warstewka właśnie zrobiona. jedenaście cegieł. Jeszcze trzecia warstwa i kończymy. Tu zrobimy jakieś może jakiś wianek na górze ładny, żeby było mocno.
O, a tu jest wyczystka, więc można wyjąć popiół, a jak się pali w piecu, no to musi być otwarta. Proszę bardzo. Trzecią warstwę troszkę przyciąłem, żeby tutaj został taki ząbek, żeby można było opierać tu różne akcesoria. Niech sobie teraz tandyrek pięknie wyschnie. Czas pracy takiej, takiego piecyka z docinaniem tych niektórych cegiełek to tak z lunchem około dwie godziny. Jeszcze sprawdzę, czy to wszystko tutaj pasuje. O, pasuje idealnie. Pięknie. Bardzo Państwu dziękuję. I następny odcinek dogram, jak już tu napalimy. Może będą jakieś akcesoria. No i zrobimy coś dobrego do jedzonka. A jakby ktoś z Państwa miał jakiś przepis na gruzińskie chlebki, które tutaj się przykleja. One są podobno niesamowicie pyszne. To jeżeli ktoś by mógł, to bardzo proszę o podzielenie się przepisem. Serdecznie pozdrawiam i dziękuję. A na czas, kiedy tandyr jest nieużywany, zamykamy. Tutaj to nawet można jakąś kłódeczkę powiesić, żeby nikt boczku nie wyjadł ze środka. Podczas korzystania z tandyra na górę za zakładana będzie taka wywalcowana, gruba pokrywa z blachy nierdzewnej. I ona ma jeszcze jedną funkcję. Jaką od-, jak ją odwrócimy, to robi nam się taka wielka patelnia, którą stawiamy tu na nagrzanym piecu. I tutaj możemy przyrządzać niesamowite sprawy, kochani Państwo. Dziękuję bardzo.